Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki i ostatnimi czasy zauważyłem pełno nagłówków prasowych, że do policji w roku dwa tysiące siedemnastym jest prawie dziesięciu kandydatów na jedno miejsce, konkretnie dziewięć i sześć, tak jak to widzisz na tym nagłówku. I problem zaciekawił mnie o tyle, że postanowiłem sprawdzić, jak to jest faktycznie, no bo jest to w totalnym kontraście do tego, co widać na teście sprawności fizycznej lub ilości podchodzących do Multisal. Tutaj widzisz różne ciekawe tabelki. Tutaj sobie gazety coś piszą. dziesięciu kandydatów na jedno miejsce. Sięgnąłem więc do źródła, czyli do strony policji, bo niestety nasi pismacy mają taką tendencję do bezkrytycznego przepisywania czy powtarzania tego, co ktoś im powie. No i co zobaczyłem na tej policyjnej stronie? Zobacz sobie, jak ta strona wygląda. Tutaj masz link, chętnych do służby nie brakuje. Stawiamy na najlepszych, data publikacji dwudziestego ósmego sierpnia, czyli świeżutkie dane. I tutaj masz taką ciekawą tabelkę. I przeczytaj sobie ładnie. Na dzień piętnastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku ponad dziewięć sześćdziesiątych kandydata przypada na jedno miejsce. Powtarzam jeszcze raz, na dzień piętnastego sierpnia. I tutaj rzeczywiście czternaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa kandydatów, przyjęto zaledwie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Weź kalkulator, nie wierzysz, policz. Jest dziewięć i sześć kandydata na jedno miejsce. Ale tak cofnijmy się na momencik i przeczytaj sobie jeszcze. Do końca roku planujemy przyjąć pięć tysięcy nowych kandydatów, czyli prosty rachunek, przyjęli tysiąc pięćset, czyli do pięciu tysięcy brakuje im trzy i pół tysiąca kandydatów, a zostało zaledwie pięć i pół miesiąca. No to warto jeszcze policzyć, ilu tych kandydatów do końca roku może być. Policzyłem to w prosty sposób. Te czternaście tysięcy czterysta podzieliłem przez siedem i pół, no bo do piętnastego sierpnia to siedem i pół miesiąca i wyszło mi, średnia miesięczna kandydatów jest tysiąc dziewięćset szesnaście, I jak to pomnożysz przez dwanaście, to będzie dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć kandydatów, czyli prawie że dwadzieścia tysięcy, ale policz to przez pięć tysięcy, no bo w końcu pięć tysięcy mają przyjąć, to Ci wyjdzie cztery i sześć dziesiątych kandydata na jedno miejsce. Czyli z dziewięć i sześć dziesiątych zrobiło się zaledwie cztery i sześć dziesiątych, czyli o połowa mniej. Natomiast zaciekawiła mnie kolejna sprawa, spójrz na rok dwa tysiące szesnasty. No w tym roku będzie około dwadzieścia trzy tysiące kandydatów, tu było dwadzieścia dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden, przyjęli pięć tysięcy czterdzieści osiem, czyli podobna liczba jak mi wychodzi w tym roku. Natomiast yy, co by nie, nie powiedział, wychodzi im, że było pięć czterdzieści cztery na jedno miejsce. Cóż mogę zrobić? dwadzieścia dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden dwadzieścia dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden podzielimy, przez co podzielimy? pięć tysięcy czterdzieści osiem, bo tylu przyjęli. pięć tysięcy czterdzieści osiem równa się voila, prawda? Mam cztery czterdzieści cztery kandydata na jedno miejsce, no być może cztery i pół, a policji z tych samych <laughs> rachunków wychodzi pięć czterdzieści cztery. Nie wierzysz? Policz sam. No sprawdziłem wyrywkowo poprzednie lata, bo aż tak mi się liczyć za bardzo nie chciało. Tutaj bodajże ten rok policzyłem, no wszystko jest ok. Czyli spójrz na ten rok dwa tysiące piętnasty, gdzie jest poprawna liczba kandydatów na jedno miejsce, siedem pięćdziesiąt dwa i jest spadek na cztery z groszami, czyli na około cztery i pół kandydata, a nie wzrost na dziewięć i sześć dziesiątych kandydata. Także co policja chce, to sobie tam liczy. Cóż mogę Ci więcej powiedzieć? Nie przejmuj się tym, niestety czasami co, co gadają inni. Tych dziesięciu na jedno miejsce to można między tak zwane bajki włożyć. Tutaj widzisz dokładnie tą samą tabelkę powtórzoną przez jakąś tam lokalną gazetę z Wielkopolski. Tutaj jakaś gazeta troszeczkę poważniejsza. Natomiast no, prawda bolesna jest taka, że, że kandydatów jest cztery z groszami i spadło powiedzmy no cztery czterdzieści cztery, było dziesięć i pół, było dziesięć czternaście. Tutaj widzisz gwałtowny spadek w roku z dwa tysiące piętnastego na, na szesnasty, bo to niestety to jest cztery czterdzieści cztery.
I wnioski musisz wyciągnąć sam. Także na tym kończę. Mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia. Że tak powiem, ciekawe rachunki zostały zdemaskowane. I do zobaczenia w moim kolejnym filmiku.